Witam wszystkich na... To już będzie dziesiąte nagranie, ale odcinek dziesięć koniec. Czyli odcinek dziesiąty, końcówka poprzedniej z poprzedniego odcinka. Więc dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Co tu mamy do zrobienia? Prosta sprawa. Posprzedajemy wszystko, co nam jest niepotrzebne. To, co jest nam w ogóle tak totalnie niepotrzebne.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Nie musimy się martwić popularnością czy czymś, bo to jest takie mało znaczące dla nas.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ale więc po prostu no, dla nas najważniejsze jest jak największy, jak najwięcej tutaj mieć
Za mało złota, mój panie.
koni i tych innych. Więc dajemy do przodu, do przodu elegancko. Odsuwamy wojska, żeby wojska atakowały cały czas. Hmm. Tutaj tryb wojska bierzemy, odsuwamy, żeby zniszczyć tą balistę, która tu jest do góry. W poprzedniej części, tak jak widzieliście, no dość, dość dużo zrobiliśmy, żeby rozniszczyć, żeby zniszczyć yy, im całkowicie populację.
Jesteśmy atakowani.
Więc jest dobrze, mogłoby być jeszcze lepiej i będzie jeszcze lepiej. Na chwilę zostawimy, podejdziemy jeszcze bliżej, gdzieś tutaj i konna do przodu. Tutaj jeszcze idzie kolejny konna, która zostanie tutaj. I tak będzie, myślę, że tak będzie dobrze, jak tak zrobimy. Tak, tak, no to dobra, tutaj widzicie, super to wychodzi. No. Tak on atakuje z tej strony.
Twoja popularność spada. Balista ustawiona na pozycji.
A balisty sobie zaatakują spokojnie już yy, na agresji, więc no, balisty już atakują.
Balista ustawiona na pozycji.
No, bez problemu, na spokojnie. Wyrąbiemy mu wszystko. No i szybko skończymy ten odcinek. W międzyczasie już kaweczkę kawunie robię, więc tak jak zresztą każdy, jest godzina piętnasta. Poprzednio miałem małą awarię, więc szykuje mi się wymiana karty graficznej na nowszą i do kupienia pamięci RAM, więc to już w przyszłym miesiącu.
Tak, dokładnie w przyszłym miesiącu wymieniam kartę graficzną, dokupuję RAM, może mocniejszy, coś mocniejszego jeszcze dokupię do komputera, żeby on bardziej sprawnie chodził. Może to będzie dysk S S D, ale jeszcze się skontaktuję z po prostu z osobami, które się znają na tym lepiej ode mnie, żeby, żeby to ogarnęły, tak? Każdy powinien działać w swojej dziedzinie, więc yy, nie ma sensu, żeby ktoś się
Balista ustawiona na pozycji.
pchał tam, gdzie nie powinien. Tak, tu przestawimy tylko.
Balista ustawiona na pozycji.
Ich damy tutaj,
Wyruszamy! Balista Jesteśmy ustawiona na pozycji.
a ich damy na agresji.
Bułka z masłem.
Dobra, tu mamy zero osiem, no, ludność mi spada, ale to nic z tego. No nic, to nic nie poradzimy. W sumie nam nie są już nawet potrzebni.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
A więc możemy na spokojnie działać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Także, dobra, tutaj mamy to.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ciekawostki ciekawostkami.
Twoja popularność rośnie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No, już widzicie. Praktycznie nic takiego nie zrobiłem i popularność wróciła do stu procent, nie? To jest dziwne. To jest bardzo dziwne.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ale my robimy inaczej, musimy podjechać tutaj z tej strony, żeby nam, żeby mu nie dostarczali kamienia.
Wiadomość od Emira.
Nie, gdy atakujesz mój zamek, to tak jakbyś mnie atakował.
Po prostu odcinamy go już od kamienia na stałe. Tu zniszczymy jeszcze tego małego mulaja.
Mogę być zmuszony, by coś z tym zrobić.
Wjedziemy tutaj, rozwalimy tą stronę. Będziemy stąd atakować górę. Żeby nie miał możliwości wysyłania na nas żadnych jednostek i wrzucania jakiegoś, jakiegokolwiek towaru do środka, do siebie. E, tych panów wyślemy, żeby to zniszczyli to,
Możesz masz rację. Jesteśmy atakowani.
bo tak powinno się dziać. Musimy skłonić, żeby na spokojnie staniemy tutaj. Oni to w sumie takiego jakby strzału nie mają na nas. Teraz spokojnie podjeżdżamy i ustawiamy na konie. A tymi podjeżdżamy od tej strony i ustawiamy też na konie.
Balista ustawiona na pozycji. Czy to na pewno słuszna decyzja?
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Dokąd idziemy? To pestka.
Dobra, tutaj mamy teraz tak trzysta trzynaście. Sprzedajemy na szybkiego. Na szybko sprzedajemy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I produkujemy asasynów.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Asasynów od razu. Samych asasynów, tak samych.
Potrzeba złota.
To jest najlepsza chyba strategia taka. I wysyłamy ich tutaj. Tu z nimi powinien ktoś jeszcze przyjść.
Prosta sprawa.
No, walcie tutaj.
Balista ustawiona na pozycji.
Zrobimy to inaczej.
Naciągnąć przeciwwagę.
O, zrobimy to tak. Nie ma sensu, żebym się bawił. Po prostu podpalę mu to. Tym podpaleniem spalę jakieś tam surowce, ale...
Wiadomość od Amy. Sprawy nie mają się dobrze. One...
Ale wiecie, jak to bywa.
Nieważne.
No niestety, ale będzie musiał koleś cierpieć.
Zawsze pokaz pasję.
No.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Tutaj teraz proszę. I spalimy mu wszystko, co ma na dole, nie? Rozumiecie? To jest najważniejsze to, co ma na dole, więc on teraz wysyła wszystkie wojska do góry, żeby mu wojska nie spłonęły. To jest dla naszych y, koni. Jak widzicie, no coś dobrego. Tutaj dajemy konie teraz. Dajemy teraz agresję na asasynach.
Czekamy na rozkazy. Twoja popularność rośnie.
Nie, konie tutaj nie pojedziecie nigdzie. Prosto tu sobie podjedziecie i będziecie stąd walić. A oni walą tutaj. A wy
Balista ustawiona na pozycji.
tutaj.
Naciągnąć przeciwwagę.
Mógłbym zrobić to w inny sposób i wystarczy, żebym przywołał sobie, zbudował sobie mm, tych od kamienia, co nie? Trebusze, nie trebusze, no miesza z tym, tych od kamienia. No i oni by załatwili wszystko. Tak też trochę zrobimy na szybkiego. Chcę po prostu wybić mu jak najwięcej.
Nie wiem, ile ma wojsk, już sprawdzamy. czterdzieści pięć wojsk, trzynaście kasy, więc tutaj ma w tych maulajach ma najwięcej. Jeśli ja wypuszczę teraz, patrzcie się, zakażę im wejść, to jego maulaje wyjdą. Wyjdą z swoich tych czterdziestu pięciu maulaj bez problemu sobie poradzi z moimi asasynami, nie?
Jesteśmy atakowani.
No, widzicie? Agresja. Agresja. A ja sobie na spokojnie przejdę każde dookoła dokładnie. Tylko nie wiem, jakoś czasami mają problemy z trafieniem. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Na serio nie wiem, czemu tak się dzieje, że po prostu ani konie nie mogą trafić w, w, w tych, w balista, ani w trebuszy, po prostu.
Twoja popularność rośnie.
Dobra, panowie już schodzą na dół. Ci panowie schodzą na dół.
Twoja popularność spada.
Ci panowie schodzą na dół. Myślę, że dwadzieścia trzy to jeszcze za dużo jest. I no, widzicie, co komputer robi? To nie jest moja wina, tylko komputer tak to robi. To po prostu robi komputer. Ja potrzebuję mieć tak pełną władzę nad, nad, nad tym, co robią moi molojowie. Oni czasami mnie nie słuchają,
Wasza łaskawość?
ale to tylko czasami.
Nie ma sprawy.
Ośmiu nie poradzą, ośmiu, ośmiu sobie nie poradzi z, z tym. No, trzech. No i widzicie, po prostu. Ej, czasami się normalnie.
Takie coś doprowadzę do wdrożenia.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No ale gra jest tak banalnie prosta, że każdy, każda jedna osoba sobie poradzi z tą rozrywką.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra rozrywka po pracy czy coś. Jeśli oczywiście się lubi takie tego typu gry.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Spokojnie sobie usiąść. Najlepiej przeżyć jakieś tam wszystkie fora mm, związane z, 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 z tą grą.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No i delektować się grą samą.
Trzeba coś zbudować?
Delektować się samą grą.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, teraz tutaj celujcie. Wy przejeżdżacie tutaj. Stańcie sobie tutaj. Tu, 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 tu zostańcie. I walcie w tego. Tak i tak cały czas mają robić.
Tak?
Hmm. Ten próbuje oczywiście zniszczyć coś.
Dokąd tym razem?
I jeszcze.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No oczywiście już tamto spokojnie sobie damy radę z tym. Więc na spokojnie. Powiem z palcem w nosie. Film, mm, film kurde, co ja gadam. Gra, mm, ten odcinek powinien się skończyć szybko. I zaraz zaczynamy, zaczynamy odcinek jedenasty, później dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty. W międzyczasie, w międzyczasie będę już miał, mm, jak już będę dalej, dalej z odcinkami ze wszystkim, już będę miał nową kartę graficzną, więcej ramu, bo mi strasznie teraz y, mam dziewiętnaście F P S na tej grze, więc mi obciąża. Nie wiem czemu spadek F P S ma być trzydzieści, ale mówię, coś się dzieje z, z moją kartą graficzną, to jest G T X sześćset pięćdziesiąt. No strasznie coś ostatnio mm, dziwnie zachowuje, więc w najbliższym czasie czeka mnie wymiana karty.
Balista ustawiona na pozycji.
Już wiem na pewno u kogo zamienię, albo zainwestuję w nowy komputer. Zobaczymy, co, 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 co będzie dla mnie lepsze. Myślę, że sama wymiana karty i kupienie ramu będzie o wiele chyba lepszą sprawą.
Jesteśmy atakowani.
No, pierwszy asasin już weszli i zaraz będziemy mieli koniec.
Wiadomo, spokojnie.
No i już jest koniec.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie.
Mamy piętnaście minut
No cóż, raj czeka.
gameplaya, więc mamy wygraną. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. To był odcinek dziesiąty, koniec.
Zwycięstwo!
Mamy dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego sierpnia, piątek, godzina piętnasta dwadzieścia siedem. Mm, zaraz, dobra. A więc na tą chwilę mm, będziemy zaczynać to dziesiąty, dziesiąty i jedenasty. Nie, to jest ten, to. To był jedenasty, to był, to, no chodź, no, to, to był dziesiąty, to jest jedenasty. Yy, Kalifem. Gizar cichy, no, Kalif prawie tak zwany. Dobra, więc mniejsza z tym, widzimy się już, już za chwilę w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie mnie. Subskrybujcie i i tak dalej i tak dalej. No wiecie, o co chodzi. Dzięki wielkie. Już za chwilę kolejny odcinek. Siema.